A tam kot. Kot zabójca. Kot zabójca. <laughs> I pełno kabli. Tak to jest, jak się żyje, będąc youtuberem. Albo nawet nie będąc, bo jestem jeszcze za małym youtuberem, że tak powiedzieć. Ale próbując. O właśnie, wszędzie są kable. A Jasiek sobie śpi słodko. Tak słodko sobie śpi. A gdyby ktoś się pytał, słuchajcie, robiłam sobie wczoraj pierogi. I krojąc, e, chciałam sobie zrobić paznokcie w ogóle, bo ściągłam sobie paznokcie. Mówię, dobra, zrobię sobie paznokcie. Nóż mi zjechał z cebuli. Słuchajcie, jeszcze taki wielki nóż sobie wybrałam, bo mi się tak fajnie szybko kroi. No i jakby tu sobie rozcięłam całe. Jakby jest w miarę stabilnie, ale powiem wam, że jak ściągam plasterek, to sika krwią w każdą <laughs> stronę. Ale co, idziemy po najważniejszą rzecz. Nie, Jasiek? No. I moi drodzy, co wyciągnęłam? Ochraniacze transportowe. To opakowanie już się, znaczy opakowanie. Trzymaczek na ochraniaczki już się rozpierdzielił, a w sumie nie były użyte ani razu, już się rozwaliło wszystko. Ale <laughs> to jakby nieważne, najważniejsze to, co jest w środku. Więc co, moi drodzy, idziemy zakładać to dzisiaj Arizonie. O nie, <laughs> nie, nie, jeszcze się nie uczesałam, słuchajcie, nagrywam kilka filmików jednego dnia i słuchajcie, to jest niezłe wyzwanie jak na razie dla mnie. Ale staram się tak, żeby mieć materiał na zapas, bo też nie wiem, kiedy Arizona pojedzie do kliniki. Gdyby tak wypadło, że słuchajcie, pojedzie na przykład w następnym tygodniu czy coś, bo tak może się zdarzyć, to właśnie zrobiłam sobie filmiki na zapas. E, no, <laughs> e, więc wracając, słuchajcie, będziemy dzisiaj zakładać Arizonie ochraniacze, no bo wyjazd może być już tuż, tuż do kliniki, do usunięcia chipa. E, i żeby jej nie zakładać jednego dnia wszystkiego, że idzie do przyczepy drugi raz i że wiecie, no ochraniacze i wszystko na raz, to dzisiaj będę jej zakładać ochraniacze, żeby się trochę z nimi <laughs> zaprzyjaźniła, że tak powiem.
Ten, ho, ho. What? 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 To. Dobry. What? Ho, ho. Chyba najgrzeczniejsza ze wszystkich dni. Halo.
Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Dobra, na razie jeden, na razie jeden. O. No powoli.
Let's go. Yeah.
Mnie mi się wydaje, że będzie okej.
Got juice like a magnet, lose won't have it till I'm dead in a casket. I ain't playing, gotta work nine. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'Cause that's what it takes.
Wydaje, że będzie okej.
Nie odpierdzielaj głupich rzeczy. Więc zapraszam do komentarzy, dajcie znać, co byście chętnie obejrzeli. I zobaczymy, co da się ogarnąć z tego. No i co, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was każdą środę o bliżej nieokreślonej godzinie, ponieważ w środę montuję. I w sobotę o jedenastej trzydzieści. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i zostawienia komentarza. Nawet jeżeli nie wiecie, co napisać jako w tym komentarzu, będę bardzo wdzięczna, jeżeli napiszecie chociażby kropeczkę albo jakieś jedno słowo, ponieważ komentarze bardzo pomagają w promowaniu filmików dalej, w tych algorytmach i z czymś tam, czymś tam. Dlatego będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna za każde wsparcie. No i co? I myślę, że to wszystko. No co? Pa, pa i do zobaczenia!
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what it takes.